Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Warcraft dwa. I co, zaczynamy dzisiaj kampanię ludzi. Już nie mogłem się jej doczekać, powiem wam szczerze, bo no, ta kampania orków robiła się coraz trudniejsza, a poza tym kampania ludzi, no nowe jednostki, w ogóle wszystko nowe, więc, więc musi być ciekawie, co? Shores of Lordaeron, czyli Shores to są te, nie brzegi, tylko...
Due to your position as regional commander of the Southern Defense Forces, Lord Terenas commands that you raise an outpost in the Hillsbrad foothills.
O.
It is rumored that Orcish marauders have been raiding coastal towns in the area, but whether these attacks are part of a greater Horde offensive is as yet unknown. Your outpost is to provide food and information for Alliance troops, and as such, should be a community consisting of at least four farms. You must also construct a barracks in order to safeguard the Hillsbrad operation.
Okej, czyli że atakują tutaj orki, te nadbrzeżne miasta i jeszcze nie wiedzą, czy to prawda, czy, czy jeszcze nie wiedzą, czy to jest część czegoś większego, czy nie. Yy, ale no, mamy się już tym zająć, tak? Bo nie może tak być, że atakują tutaj, no. Mamy się przygotować, zbierać informacje, no i do przodu. Trochę szkoda, że tylko ta pierwsza misja jest takich innych rozmiarów faktycznie, bo tak to cała reszta jest chyba jednego rozmiaru.
We are under attack.
Ready to serve.
No ale trudno. Strasznie wolni się wydają. Oni mają speed dziesięć. Nie wiem, czemu się wydają tacy wolni. A, ktoś musi farmę zbudować. Zbadajmy sobie mapkę oczywiście. Wybijmy wszystkie orki, które sobie tutaj łażą. Wszystkich orków raczej. Bo orki to sobie pływają w wodzie. Kolejna kopalnia, ale tak wciśnięta tu w róg, co? pięć tysięcy golda tylko w niej jest. A ile jest w tej? Dwa i pół. W sumie więcej nie trzeba, no co? To jest bardzo szybka, prosta misja, więc po co więcej golda tutaj? Dobra. To już nic nie ma. Jak to, że nie zwiedziłem całego tego narożnika? Dawać tu. <laughs> Robisz czy nie robisz? No, robisz, ale powoli ci to idzie.
Job's done.
Nie stać cię na farmę? No dobra, no dawaj kolejnego ludzia. Myślę, że trzech to już będzie wystarczająco dużo. Jeszcze dwie farmy i baraki. W tym czasie pójdziemy pozabijać resztę orków.
O, znowu takie trochę spokojniejsze te misje są. Dobrze, teraz mogę się wczuć trochę w ludzi i dopiero później znowu, znowu taką
Ready to serve.
We are under attack.
siermiężną misję odpalimy, tak? <laughs> Kolejną z, z tego, z kolejce, tak? Kolejną z rzędu, o, może tak. To chciałem powiedzieć. Znaczy, nie wiem, czy to chciałem powiedzieć, bo no nie z rzędu, no bo jak teraz będzie parę łatwiejszych, to nie będą kolejne z rzędu ciężkie, no ale... Ale wiadomo, wiadomo o co chodzi, no wiadomo. Dobra, no nie ma tu w sumie za dużo. Kto by się spodziewał na tak malutkiej mapce, co? Że będzie tu mało rzeczy. Dobra, ci sobie tu powoli zbierają. Tu żaden ork nie czeka. Tu jakby czekał ork, to chyba by mnie zaatakował już od samego początku. Biorąc pod uwagę, że ci nasi ludzie sobie tu chodzą. Dawaj przyjemniaczka. Aj. Chciałem go złapać, zanim ten drugi tu podejdzie, ale ułamek sekundy zabrakło. Dobra, weź ich zabij. <laughs> Dobra, nie, nie, nie zabijaj. Durne to było. W ogóle nie używałem nigdy tego patrolu, ale faktycznie jednostki mogą sobie tak patrolować. No nie wiem, czy to jest potrzebne. W sensie, no żeby zobaczyć, co się dzieje, to tak, ale chyba niekoniecznie. No taka pojedyncza jednostka, co ona sobie zrobi? No nic nie zrobi, no. Tutaj budujesz farmę. Dobra, będzie jeszcze jedna farma i te baraki, tak? czterysta pięćdziesiąt drewna. To trzeba będzie jeszcze drewno pozbierać. Spoko. No, dawaj, dawaj. Akurat pięćset uzbierali. tysiąc sto zostało.
Job's done.
Co oni tam bełkoczą? Coś tam done. Okej, okej. tysiąc sto zostało, no. Spoko, damy radę. No ciężko by było nie dać rady, jak już nawet przeciwnika nie, nie ma na mapie. Znaczy no, dałoby radę, tak? Jakbyśmy, jakbyśmy wzięli i, i wykorzystali całego golda i nie zbudowali baraków, no to byśmy nie dali rady. No. Szkoda, że nie ma takiej opcji tradowania, powiedzmy. Że no spoko, no budujemy tutaj jakiś tam outpost, tak? I, i mamy nasze surowce, ale na przykład zbudować jakiś taki trading post, który, nie wiem, na przykład trzeba by zbudować gdzieś blisko granicy mapy i raz na jakiś czas na przykład z jakiejś tam z zamku jakiegoś czy z czegoś by przychodziły karawany i by się z nami wymieniały. Chociaż no też nie mogę oczekiwać nie wiadomo czego od gry, która ma już trzydzieści lat chyba w tej chwili.
Job's done.
Ale no, czy prawie trzydzieści. Ale byłoby to ciekawe na pewno, no.
Ile tam jest drewna, znaczy golda potrzebne? siedemset, dobra. Dobra, nie, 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 kop. To oni akurat jak przyniosą tego golda, to mogą zacząć z nim kopać drewno, żeby to już trochę szybciej poszło. No i budujemy baraczki. Dobra, przestań łazić, bo mnie denerwujesz. Dobra, ty kopiesz. Następny. Ciekawe, że ja tego nie spowalniałem raczej. Przynajmniej nic tu nie grzebałem. Nie, jest dużo mniejszy speed. Dlaczego jest mniejszy speed? Taki powinien być. Czemu podstawowo w kampanii ludzi jest mniejszy speed? O co chodzi? Okej, nie pytam. No i on sobie tu poczeka i baraki zbuduje i tyle. W tym miejscu na przykład, o. Czemu nie? A tak mi się właśnie wydawało, że wszystko to jest strasznie wolne. No. Się okazuje, że speed był mniejszy ustawiony. Dlaczego w kampanii ludzi akurat jest mniejszy speed ustawiony niż u orków? Nie mam pojęcia. No ścinaj te drzewo, no. Ile można drzewo ścinać? Ja już bym dawno ściął drzewo. Na pewno bym dawno ściął drzewo, tak, tak. Czemu ty dwie kratki naraz ściąłeś? O ty dziadu. Żebym był stratny na drzewie, tak? No tak też myślałem. <laughs> Dobra, no i baraczki się stawiają, spoko. Pierwsza misja oczywiście bardzo prosta, druga pewnie taka sama będzie. Będzie też jakieś tam bardzo proste rzeczy do zrobienia, z tego co pamiętam, ostatnio też tak było. Generalnie te pierwsze dziesięć misji nie powinno być jakoś bardzo wymagających, a później zacznie się sieczka znowu. Nie, kurde, powiem wam, po tej misji wczoraj, co... Bo ja wczoraj ogrywałem i w sumie wy też wczoraj ją widzieliście. Tej ostatniej z kampanii orków. To tak jak chciałem jeszcze, mówię, a siądę jeszcze do tych pierwszych. No tutaj no godzinkę mi zejdzie tam nagranie tam ze czterech odcinków na pewno, no bo to króciutkie misje są. To uznałem, nie, nie mam siły. <laughs> Po dwóch godzinach próby nad tą mapą, po prawie półtora godzinnym odcinku uznałem, że dość. Nie ma co. Kurde, podobają mi się te zabudowania ludzi, no. Tak jak dużo przyjemniej mi się grało w jedynkę orkami, to nie wiem, czy to mi się nie będzie grało przyjemniej ludźmi. No. Ale przynajmniej wiem, że te ostatnie jednostki są dupiate i generalnie raczej nie warto ich budować. Znaczy no, są określone sytuacje, w których warto, no. W sumie chyba tylko przeciwko jednostkom i, i to tak jak nie ma żadnych strzeleckich w okolicy i...
Job's done.
No ciężko jest z tymi ostatnimi jednostkami, ciężko, ale to już będziemy się tym przejmować za jedenaście odcinków czy dwanaście, także dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało i zapraszam do następnych odcinków. Cześć!